Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce.
Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było się weselić i cieszyć się z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
W Ewangelii mamy dwóch braci, więc myślę, że możemy przyjąć, że równolegle idą dwa wątki. Pierwszy to oczywiście młodszy brat, który opuścił ojca. No właśnie, dlaczego to zrobił? Przecież miał tam wszystko. Miłość rodziny, bogactwo, dostatek.
To jest tak, jak chyba czasami się wydaje, dlaczego młodzież na przykład mając bogatych rodziców, na przykład wchodzi w jakieś na przykład uzależnienia i narkotyki, prawda, alkohol i ten, bo jakby chcą zażyć jakiegoś innego życia, bardziej takiego życia, które po prostu będą mieli więcej adrenaliny w swoim życiu, prawda? I nie zawsze to właśnie też daje dobre skutki, nie na dalsze życie, no nie, bo jednak przecież to jest tak, że no przecież na pewno też jego ojciec kochał go bardzo, ale chciał pokazać, że on chciał pokazać, że on chce żyć swoim życiem, że nie chce mieć nic do czynienia ze swoim ojcem, prawda? I postanawia po prostu iść, zażyć w cudzysłowie lepszego życia.
A po powrocie, mimo wszystko, ojciec nie tylko go nie ukarał, ale wręcz nagrodził.
To jest właśnie ten miłosierny ojciec, prawda? No to jest też bardzo ważne w tej Ewangelii, że ten ojciec, on zawsze wychodzi pierwszy. On jest pierwszy, nie my jesteśmy pierwsi.
No nie, i nam się tak wydaje, a mówię, ja, ja wychodzę pierwszy do Pana Boga, no nie? No bo ja zmieniłem swoje życie, bo ja na przykład udało mi się wyjść na przykład z jakiegoś uzależnienia, gdzie człowiek trwał na przykład dziesiątki lat nawet, te kilkadziesiąt lat, prawda, w jakimś uzależnieniu. No to jest łaska Pana Boga, że ja mogę z tego uzależnienia wyjść. I Wielki Post mnie też do tego zachęca, no dlatego podejmujemy różnego rodzaju właśnie te wielkopostne, właśnie różnego rodzaju inicjatywy, które mają mnie do tego Pana Boga przybliżać i te umartwienia tak samo, no nie, że, że po prostu myślę, tym umartwieniem dla tego syna, e, <laughs> który poszedł, no to było to, że no niestety no, przetracił wszystkie pieniądze, no i umartwieniem było to, że musiał nawet i, i ze świniami jeść, bo nikt mu nie chciał dać nic do jedzenia, prawda? Miał wszystko pod dostatkiem i my też mamy wszystko pod dostatkiem. Zobaczmy, że no mamy wszystko pod dostatkiem, mamy pod nosem, mamy kościoły pod nosem. Nie, nie trzeba daleko jeździć, jak na przykład na misjach nawet. Nie, że raz na jakiś czas jest tylko Eucharystia, raz na jakiś czas jest tylko spowiedź. No wszystko mamy pod nosem. No ale nie, nie chcemy z tego korzystać.
A czy zgodzi się ze mną ojciec, że troszeczkę spłycamy e, sytuację e, młodszego syna, bo dostrzegamy tylko to, że nie ma co jeść, że głoduje, a tymczasem on też upadł strasznie duchowo, bo nie tylko e, nic nie dostaje od innych, ale też nie może tak naprawdę nic innemu człowiekowi zaoferować.
A czyli to jest na pewno, gdy odchodzimy, gdy odchodzimy od Ojca, gdy odchodzimy od Boga, nie? Czym dalej jesteśmy od Niego, tym właśnie, tym bardziej, tak jak powiedziałeś, tym bardziej pogrążamy się w ten, w taki maraz i w tym nawet nam trudniej do tego Ojca wrócić, bo On się zastanawia. Zastanawia się, czy, czy ma wrócić, czy co zrobić, prawda? Ale tutaj niektórzy mówią, że nieraz trzeba rzeczywiście y, dojść do samego dna. Nie? Oczywiście nie miał już co może zaproponować nikomu. Wszyscy patrząc na niego na pewno kiwali, kiwali głowami, coś ty chłopie zrobił, no nie, ze sobą, miałeś wszystko. I, i rzeczywiście ten, ten powrót też kosztuje. Powrót też kosztuje, ale to właśnie no, ma nas kosztować. Ten powrót, zobacz, że spowiedź, czy nas spowiedź nie kosztuje?
No kosztuje nas spowiedź, bo idziemy, wiadomo też idziemy, yy, mówimy yy, grzechy swoje kapłanowi, prawda? Yy, ale przecież tak naprawdę kapłan jest tym, który yy, rozgrzesza, ale przecież wiemy, że to Bóg daje tą, nam tą, ten dar no, łaski uświęcającej, gdy żałujemy za wszystkie swoje grzechy.
Drugi wątek Ewangelii to oczywiście starszy brat. E, okazuje się, że łatwiej uzyskać przebaczenie u ojca, którego majątek puściło się z dymem, niż u brata, któremu się tak nic nie zrobiło tak naprawdę.
A czy yy, nie, bo ojciec, ojciec jednego i drugiego kocha, no nie? Bo tak jak to wszystkich, wszystkich nas kocha tak samo, tylko że to bardziej chodzi o, o nasz stosunek, nie? Bo z drugiej strony właśnie można być w kościele, można być we wspólnocie Kościoła, a tak naprawdę nie otworzyć swojego serca. Bo przecież gdyby on poprosił, właśnie tu jest problem, że my nie, nie potrafimy często prawdziwie prosić o te najważniejsze dary, które są dla nas. I ten syn robił wszystko i można być takim najemnikiem. Ja też mogę być jako kapłan, mogę być najemnikiem. Ty jako chrześcijanin możesz być najemnikiem, że no przychodzę tylko do kościoła, no bo taka jest tradycja i, i przychodzę, no nie? Ale mam przychodzić przede wszystkim z miłości. Z miłości do Ojca. I on tak naprawdę no, tego Ojca do końca nie kochał. On tego Ojca się bał. Możemy być właśnie takimi ludźmi, że no będziemy tego Pana, tak jak to nieraz mówimy, że traktujemy tego Pana Boga tak, że, że się go boimy. Nie? I, i on się bał, powie, Ojcze, daj mi to koźle, bo chcę się zabawić, bo jest jakaś, nie wiem, moje, tak w cudzysłowie, imieniny, urodziny, no zrobimy sobie <clears throat> właśnie jakąś imprezę, prawda? On się bał poprosić. I my też nieraz, my dużo prosimy, ale czy prosimy o dobre dary? Właśnie. I ten, i ten właśnie brat też nie mógł zrozumieć, że, no, że, no, że ojciec cieszy się z powrotu swojego syna, no bo przecież Pan Bóg tak jak cieszy się z powrotu każdego grzesznika, bo przyszedł właśnie, aby zbawić tych, no, którzy się pogubili.
Niedzielna Ewangelia jest dość długa, o ile jednak e, pojednanie ojca e, z młodszym synem zakończyło się szczęśliwie, tak w sumie nie wiemy, jak się zakończyło pojednanie braci.
No nie wiemy, bo on mówi, wiadomo, możemy sobie tutaj opowiadanie sami, prawda? Nieraz się tak robi nawet, że, żeby sobie samemu dopowiedzieć, ale dlaczego?
Dlatego, że ja, ja mam zobaczyć, którym jestem, w którym, czy nie, nie nawet do którego najbardziej pasuję, ale którym jestem tym, tym synem. Czy jestem tym synem grzesznym, bo każdy z nas jest człowiekiem grzesznym, nie? Upadamy, ale żeby pamiętać o tym, że ojciec czeka. Jest taka piosenka, z dziećmi śpiewałem nieraz. Ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami. Właśnie o, o, to, ta piosenka jest do innej Ewangelii, do zagubionej owcy. Ale no my jesteśmy tą taką zagubioną owcą, jak, jak był ten e, e, syn młodszy, zagubił, a odnalazł się. Nie? Żeby umieć e, przyznać się do grzechu przed ojcem. Syn starszy no nie bardzo się chce przyznać, no nie? Że tak naprawdę, no to ojcze, nie byłem fair wobec ciebie. No tak naprawdę to ja ciebie do końca może nie, nie kochałem, nie, nie czułem tej miłości do ciebie. No nie? I, i tutaj jest to pytanie, no, którym z synów ja jestem? I, i to jest pytanie też do nas wszystkich. I ja sobie muszę ciągle odpowiadać, yy, słuchając tej Ewangelii, bo to jest cudowna Ewangelia Świętego Łukasza, yy, która właśnie to zakończenie, no ty sobie musisz dopowiedzieć, w którym momencie jestem mojego życia. No, czy jestem tym zagubionym, i który zobaczył w sobie tą grzeszność i mówię, tak, no inaczej nie mogę żyć. Chcę iść do mojego ojca i powiedzieć mu, że no, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, prawda? Chcę być tylko twoim sługą. A ojciec mówi, słuchaj, no przecież zobaczyłeś, że jesteś człowiekiem grzesznym, ja ci przebaczam. No czy jestem tym synem, który zawsze jest blisko ojca, ale tak naprawdę nie potrafi zrozumieć, no nie? Że, że brakuje mi miłości, że brakuje mu tego przylgnięcia do ojca i nie potrafi jeszcze otworzyć tak naprawdę swojego serca do końca. Bo jak otworzymy swoje serce, no to, no to właśnie to, co, to, to, co właśnie wspominałeś, no nie wiemy, czy on się pogodził, ale jak otworzymy swoje serce, to co Pan Jezus mówi, no nie? Że to jest, On stawia nam te wymagania, że mamy przebaczać nawet swoim wrogom. I to jest najtrudniejsze. Łatwo jest przebaczyć tym, którzy nam dobrze czynią, a którzy nam źle czynią, to już jest o wiele trudniejsze, ale jest możliwe ze względu na to, że Jezus Chrystus, który umarł na krzyżu, pokazuje nam tą przeogromną miłość. I tego Sobie życzę i wam wszystkim na to, w tą niedzielę, którą będziecie słuchać tego Słowa Bożego, abyśmy umieli przebaczać, ale też uznać swoją grzeszność i iść do kratek konfesjonału i tam wszystko Jezusowi Chrystusowi zostawić, żeby potem karmić się Jego ciałem i dążyć do świętości.